Zobaczcie, jak ta plantacja wygląda, ile tu mamy mszycy. Porażenie jest przeogromne. Zwalczajcie mszyce na jesieni, ponieważ wtedy one robią najwięcej szkód i w przypadkach takich jak tu, kiedy mamy dużą presję, zabieg należy wykonać niezwłocznie.
Solidna dawka wiedzy.
Witajcie! Jesteśmy na plantacji jęczmienia ozimego. Bardzo groźnym przeciwnikiem na jesieni jest mszyca, ponieważ mszyce są tutaj wektorem chorób wirusowych, czyli tutaj mówimy o BYDV, czyli wirusie żółtej karłowatości jęczmienia. Na takiej plantacji jak ta, gdzie mamy bardzo duże porażenie mszycy, zabieg należy wykonać natychmiast. Widzicie tutaj za mną mamy pole kukurydzy, które jest takim rezerwuarem mszycy, która jesienią właśnie przechodzi z takich pól kukurydzianych na pole jęczmienia ozimego. Jedynym rozwiązaniem, które możecie zastosować, jest KarateZeon 050 CS. Jako jedyne posiada rejestrację w jęczmieniu ozimym na jesieni do zwalczania mszyc. Stosujemy go od 0,75 do 1 setki na hektar. Oczywiście przy pojawieniu się tego groźnego szkodnika. Także pamiętajcie, takiego jęczmienia nie można zostawić mszycy, ponieważ jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że zostanie ona zainfekowana wirusem żółtej karłowatości jęczmienia i na wiosnę, tak na dobrą sprawę, taka plantacja może być już tylko i wyłącznie do przeorania. Także uważajcie na siebie, pilnujcie swoich pól i powodzenia.
Każdego dnia wyruszamy na pola w całej Polsce. Pokazujemy aktualny stan plantacji upraw i omawiamy przeprowadzone oraz planowane zabiegi. Niecodzienne sytuacje.
Po zasiewie przyszła potężna ulewa.
Wywiady z agroliderami.
Takie jest moje zdanie.
Solidna dawka wiedzy prosto z pola.